Witajcie. Chciałbym wam opowiedzieć, dlaczego odszedłem z klasztoru magów ognia. Otóż zacznijmy sobie od początku. Od zawsze byłem głębokim wyznawcą Innosa. Miałem nawet w rodzinnym domu kapliczkę. Modliłem się codziennie po kilka razy, czasami nawet w nocy. Moi rodzice chcieli mnie wepchnąć w zbroję paladyna, jednak ja czułem, że jestem przeznaczony do czegoś więcej. Postanowiłem zostać magiem ognia. W samym zdobyciu owcy nie było nic trudnego. Rodzice byli znajomymi Akila, więc skołowali mi jakąś. Trudniej już było z tysiącem złotych monet. Pracowałem cały rok jako czeladnik u Konstantino. Nie był to bezowocny rok, gdyż dzięki temu poznałem podstawy alchemii, co na moją młodzieńczą głowę miało mi pomóc w klasztorze. Przechodząc do meritum, udało mi się zebrać pieniądze. Kiedy dostałem się do klasztoru, byłem z siebie dumny. Naprawdę zostanie nowicjuszem było czymś wyjątkowym w moim mniemaniu. Był tylko jeden problem. Od początku z nieznanych mi przyczyn podpadłem arcymagowi Serpentesowi. Kurwa Serpentes! Jak ja go nienawidzę! Myślicie, że on się nie rusza z tego swojego krzesła? Też tak myślałem do czasu, aż poszedłem z moimi braćmi jeść kolację. Ta stara pała pobiegła do naszych komnat i wysrała mi się na łóżku. Noż kurwa! Dobrze, że Opolos mi załatwił owczą skórę, bo bym na gołej posadzce musiał spać. To jeszcze nie wszystko. Pieniądze, na które pracowałem cały rok. Pieniądze, które moi bracia składali, wierząc, że będzie to dar dla Innosa i przyda się to na potrzeby klasztoru. Na potrzeby jak najbardziej, ale Serpentesa. Myślicie, że skąd Lemar ma złoto na pożyczki? Myślicie, że co? Że może sam się dorobił, co? Gdyby tak było, to by w górnym mieście mieszkał, a nie w stodole jakiejś w porcie. Do tego zamawia sobie dziewczyny z czerwonej latarni. Sam widziałem, chodzi w niej jak orkowie do zamku po otwarciu bram. Czyli chętnie i agresywnie. Kiedyś Serpentes zlecił mi misję. Kazał znaleźć jakieś trzy hiperważne artefakty, bo to są jedyne takie na świecie. Dwa tygodnie szukałem tego ustrojstwa, biegając po całej wyspie. I wyobraźcie sobie, że jak przybyłem w końcu, by mu to oddać, to on stwierdził, że jednak on nie potrzebuje już tych artefaktów. Bo sobie przypomniał, że ma zapasowe w plecaku, więc w sumie zadania mi nie zaliczy. Kurwa mać, jak on nawet plecaka nie ma. Pewnego razu dostałem bardzo smutny list, że moja matka i ojciec zginęli w pożarze. Z racji, że nie miałem ochoty użerać się z tym cwelem, a miło by było być na pogrzebie własnych rodziców, to zagadałem do arcymistrza Prokara. Ten mi powiedział, że on to teraz jest zajęty i ma ważniejsze rzeczy na głowie, bo ktoś podjebał oko Innosa. No i generalnie, żebym truł tym dupę Serpentesowi. Pomyślałem, że może w tak ważnej sprawie on zachowa się poważnie. Wręczyłem więc mu list i objaśniłem sytuację. On schował list i powiedział, że rozpatrzy moją prośbę, więc muszę przyjść rano.
Tak też uczyniłem, a ten stary flet oddał mi list cały obsrany. Powiedział, że się nim podtarł, bo papier miał wyjątkową miękką konsystencję i żebym przyniósł mu więcej. Modlitwy do Innosa w głównej świątyni też nie przynosiły mi ulgi. Serpentes robił co tylko mógłby mi dokuczyć. A to kielichem uderzył, że przypadkowo, a to świecą gacie podpalił, bo za blisko stałem. Nawet gdy zajmowałem ostatnią ławkę, ten kretyn robił głupie miny, ubierał peruki i okulary ze sztucznym nosem, byle mnie tylko rozśmieszyć. Kończyło się to moją sławą śmiechu i wyprowadzeniem ze świątyni. Kiedyś dał mi magiczną runę, tłumacząc, że po wykonaniu zadania będę mógł wrócić bezpiecznie do klasztoru. I wiecie, co się stało? Odpowiem wam pytaniem. A wiecie, gdzie wywoi się wszystkie fekalia z terenu klasztoru? No ja się dowiedziałem. Gdy wróciłem z powrotem do zakonu, Serpentes powiedział, że postradałem rozum, bo smaruję się własnym gównem. Zamknęli mnie w izolatce i trzymali tydzień o samej wodzie. Z innych przypadków to sytuacja, gdzie Serpentes kazał mi czyścić swój magiczny kostur. Mówił mi, żebym robił to dokładnie, dopóki z magicznej laski nie wyleci czar. Wtedy powiedziałem sobie, że mam dość. Miałem być stworzony do wielkich rzeczy. Obecnie pracuję na farmie Lobarta.